Pokój i dobro, kochani. Dziś jest pierwsza sobota miesiąca, 6 lipca. W liturgii obchodzimy wspomnienie błogosławionej Marii Teresy Leduchowskiej, dziewicy, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii przychodzą do Pana Jezusa uczniowie Jana i pytają się, dlaczego my wiele pościmy, dlaczego również faryzeusze i inni bardzo dużo poszczą, natomiast Twoi uczniowie wcale nie poszczą. Jezus odpowiada im, że dopóki Pan młody jest z nimi, myśląc o sobie, to nie będą pościć. Wtedy, kiedy zabiorą im Pana młodego, wówczas w ów dzień, w tym czasie będą pościć. I rzeczywiście tym dniem, kiedy zabrali Pana młodego, kiedy Pan Jezus został ukrzyżowany, jest piątek i my, chrześcijanie, katolicy, pościmy tego dnia, odmawiamy sobie pokarmów mięsnych, aby być z Panem Jezusem, bo jak to mówią, przyjaciół poznaje się w biedzie. Kochani, Pan Jezus nigdy nie występował przeciwko postowi. Zresztą Pan Jezus sam pościł. Natomiast sprzeciwiał się takiej postawie praktykowania pobożności w takiej obłudzie po to, żeby się ludziom pokazać. To właśnie Pan Bóg jest tym odbiorcą i tym argumentem i tym powodem, dlaczego pościmy, a nie nic innego, na przykład nasza pycha. Pan Jezus wiązał post ze swoją męką, śmiercią i zmartwychwstaniem. Nie wiem, kochani, czy spotkaliście taką postawę ludzi, może nawet u siebie znaleźliście taką postawę, żeby praktyki pobożne spełniać w tym celu, aby się ludziom pokazać. Panu Bogu nie podobają się takie postawy. Również czasem ktoś ma jakieś takie zasady i w myśl tych zasad, które są dla niego żelazne, są takim największym argumentem. W momencie, kiedy nie Pan Bóg jest tym uzasadnieniem mojego postu i moich praktyk religijnych, ale powiedzmy te zasady. Jest takie powiedzenie, czy ty przypadkiem nie chcesz być świętszym od papieża? W momencie, kiedy ktoś zasady swojego postępowania traktuje jako cel, nie jako środek do osiągnięcia celu, do zbliżenia się do Pana Boga, ale jako cel. Jest też takie sformułowanie, nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu, czyli fanatyzm. Czyli praktyki religijne nie zbliżają nas do Pana Boga i wcale nie uświęcają nas, nie pomagają nam we wzroście duchowym, ale wprost przeciwnie, one sprawiają, że my zamykamy się w sobie, że nawet tak jakbyśmy chcieli powiedzieć, Panie Boże, nie masz innego wyjścia, ale Ty sam musisz dostosować się do tych zasad. Natomiast największą, najważniejszą zasadą, którą Pan Jezus przyniósł nam, to zasada miłości. I dlatego dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi, że łaty surowego sukna nie przyszywa się do starego ubrania, dlatego że zrobi się jeszcze większe rozdarcie. I tak samo młodego wina nie wlewa się do starych bukłaków, dlatego że wyjdzie z tego jakaś szkoda, po prostu zostaną rozerwane. I myślę, kochani, że gdybyśmy chcieli dzisiejszym językiem powiedzieć to, co dzisiaj Jezus miał na myśli w tej Ewangelii, to powiedzielibyśmy, że stare prawo Nie jest kompatybilne z nauką Pana Jezusa, dlatego że ono jest takie skostniałe, takie po prostu takie kwadratowe. Natomiast Pan Jezus, kiedy przyniósł swoje prawo, prawo miłości, ono jest bardzo elastyczne, dlatego że miłość jest elastyczna. Każdego człowieka możemy kochać w sposób indywidualny, nie w sposób szablonowy. Reasumując to wszystko, kochani, co zostało powiedziane w dzisiejszej Ewangelii, Pan Jezus chce nam powiedzieć, że On jest punktem odniesienia, że nie można stosować zwyczajów starego prawa do nowego, że Jezus jest bardzo oryginalny. On przyniósł prawo miłości, które przekracza wszelkie granice. I dlatego jeśli będziemy podchodzili do nauki Pana Jezusa w sposób taki szablonowy, jak w Starym Testamencie, to nie zrozumiemy tak naprawdę Pana Jezusa. Post, kochani, jest ważny, ale tylko wtedy, kiedy nas przybliża do Pana Boga. Post narzucony komukolwiek raczej nie będzie służył budowaniu takiej relacji z Panem Bogiem. Być może będzie takim ciężarem. Natomiast Pan Bóg chce, jeżeli sami zdecydujemy się na post i mamy na to dobre argumenty, bo chcemy być z Panem Jezusem na dobre i na złe, albo chcemy podkreślić ten dzień, w którym Pan Jezus umarł na krzyżu, to jest to dobry post ze względu na Pana, a nie ze względu na to, że chcemy stosować kurację odchudzającą albo jakiś inny powód, dla którego praktykujemy post. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.